Hejka widzowie, witam na kanale Zojka i Luczek, a dzisiaj trzecia część nowego domu. No już 5 miesięcy taką. No my jeszcze za bardzo nie mamy tego domu zrobionego, ale będziemy mieli niedługo. No właśnie, będą mieli niedługo. A dzisiaj sprawdzamy, czy to chłopka, czy dziewczynka. No tak, dokładnie. Twoja córka, jak słyszałam, kupiła smoczki dwa dla chłopca i jeden dla dziewczynki. Naprawdę? No tak mi mówiła Maja. Czy tam Hania? Nie pamiętam, która to mówiła. Chyba Hania jednak. A. Dobra. Rozumiem. Butelki macie na szczęście. Tak. Wydaje mi się winogron. Jak mi przyniosłeś już owoców tyle, to wiem wszystkie. Wiesz, ja taka jestem. Dobra. Wiem. Co tu się zrobiło? Jezus. To przez to reset są. I'm sorry. Boże. To jest lekarz w ciąży, a to jest lekarz... O, dobra. Gdzie ona jest? No i gdzie jest ta pani? Okej. A, moja pani idzie. Dobra. Co ja... O, tu jesteś, dobra. No, mogę wejść z nią? A, Zoju, kto to jest? Nie pamiętasz, jak rodziłam Emę? Dobrze pamiętam. Pierwsza twoja córka dziewczynka. Ema, przedstaw się. No, to ja jestem Ema. Aha, czyli twoją lekarką jest moja córka. No tak, i w sumie to urodziłam już trójkę dzieci. Do Hania to jest, tak? No tak. Dobrze, ale zapraszam. Możesz iść z nami, Ema. Fajnie. Ja tu poczekam może. Możesz się wygodnie położyć nawet, Ema. O, dobrze, to się położę. Ty tu lepiej usiądź, Zoja. I zobaczymy. Zaraz się okaże, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. Krem będzie zimny. Pamiętam, już miałam go dużo razy. Ale właśnie, jeszcze pójdę po tą koszulę, co zawsze. A no tak.
Proszę, załóż to. Dziękuję. Rzeczywiście trochę zimniejszy niż kiedyś, ale daję sobie radę. Widać już jedno. Jedno? No tak, bo widać, że jest dwójka. Teraz zauważyłam. Dwójka. Dziewczynka jedna i jeden chłopiec. Muszę się cieszyć. Ale się cieszę. Mam jeszcze brata i siostrę, Boże. Brata i dziewczynkę. Brata i siostrę mam jeszcze. Ech, no wiesz, że dla mnie to jest ciężar. Taka dwójka dzieci. 12 dzieci mieć to takie łatwe nie jest. Trudno. Mamo, połóż się tu jeszcze chwilę. Tak, jeszcze trzeba jedną rzecz sprawdzić. Czy się tutaj dobrze mają? Dobra, nieważne. I ja zaraz wydrukuję zdjęcie. O, dobrze się mają. Dobrze, dobrze. Proszę zostać córką Zoi z mamusią. Tutaj niech sobie usiądzie, a ty sobie tu usiądź. No, a ja zaraz przyjdę z wydrukowanymi zdjęciami. Jestem. I naprawdę są w dwójkę? Jak najbardziej. Na górze jest dziewczynka, na dole jest chłopiec. Ech, prawie tacy sami. No właśnie. I bardzo podobni do mojej Haniusi. Haniusi, tak. Do Haniusi podobne. Okej. Ale potem...
Kuźwa, co ty robisz?
Dobra, no, 4 miesiące później. No, mieliśmy tu przyjść teraz o tej godzinie. Tak, i no. No i zaraz pewnie będę miała poród. No tak, właśnie, właśnie. No, zaraz będziesz pewnie miała poród. Jak się cieszymy. Ech, pamiętam, jak na twój poród, Ema, przyszła moja nauczycielka ze szkoły. Co? Naprawdę? No.
Ale będą też odcinki, jak mam 12 lat. Wiecie dlaczego? Bo szorcik. Jezus. La, la, la. Ile ludzi przyszło, nawet moje kuzynki przyszły. Na, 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 ła, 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 ła. Synku, co ty tu robisz? A nic, no przyszłem do mamusi. A drugi mój brat, no. O, to. To zaraz tu przyjdzie ogólnie. Tylko, no, zaraz tu przyjdzie. Bo on jest jeszcze w kibelku. W kibelku, no dobra. Ja jestem mama. O, dobrze, jesteście synkowie. Dobra, a tata wiecie, gdzie jest? Jestem tu. Weź synku. Aj. No dobrze, dobrze. Ale jeszcze się nie rodzi, spokojnie. Jeszcze się nie zaczęło? No nie, jeszcze nie. Mama! Co tam, synku? Bo na mnie już za mały jest ten kaptur. Możemy go dać, no. Naszemu nowemu kuzynowi. Albo kuzynce. No dobrze, dobrze. Jeden damy kuzynowi, drugi kuzynce. Mamo, drugi jest no, w domu. A, dobrze, dobrze. Proszę się już przebrać w ubrania. Ach, dobrze. Kazik, masz coś dla kochanej? No, kochanie, mam dla ciebie kwiaty. W sumie to dwa. Dwa i taki wazon. Czyli w sumie to tak, o. Dobrze, ale to nie teraz, postaw mi tu. Tu mam też książkę Jak być mamą, ale trudno już, czy ją czytałam 3 razy chyba. Ach, dobra, położę się lepiej. Boję się, w każdej chwili może to się zacząć, tatusiu. Ale też się bardzo cieszę. My też się bardzo cieszymy. Chcemy mieć rodzeństwo. A my chcemy mieć kuzyna i kuzynkę, kolejnego i kolejną. O, czemu to się dzieje? Py, py. Jesteś już gotowa?
Tak. Dalej w części której? Czwartej.